W dzisiejszym odcinku przeniesiemy się za ocean, gdzie przyjrzymy się rozwiązanej, a tak naprawdę nie do końca rozwiązanej sprawie zaginięcia Heather Elvis. Kobieta tuż przed zaginięciem romansowała ze znacznie starszym od siebie mężczyzną. O ich romansie dowiedziała się jego żona, która miała swoje za uszami, a więc zrobiło się niewesoło. Kłótnie, spory, groźby, kajdanki, konfiskaty telefonów, a to tak naprawdę dopiero początek. Ja nazywam się Kasjan Karpiński i zapraszam na kolejny odcinek Only Crime. Heather Rachel Elvis urodziła się dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Horry County w Karolinie Południowej. Była starszym dzieckiem Terego i Debbie Elvis i miała młodszą siostrę Megan. Dorastała jako bardzo artystyczna dusza, co widać było niejednokrotnie w jej wpisach chociażby twitterowych, i ogólnie była bardzo towarzyską osobą. Po ukończeniu szkoły średniej Saint James High School w Murrells Inlet w dwa tysiące jedenastym roku rozpoczęła pracę jako kelnerka w Tilt Kilt w Myrtle Beach oraz w House of Blues w North Myrtle Beach, jednocześnie studiując kosmetologię. Niedługo później przeprowadziła się do mieszkania w Carolina Forest, gdzie zamieszkała ze swoją współlokatorką, a następnie przyjaciółką Brianną Brie Warrelman, która również pracowała w Tilt Kilt. Problemy Heather rozpoczęły się w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy do restauracji, w której pracowała, przyszedł mężczyzna imieniem Sydney, aby naprawić sprzęt kuchenny. Sydney Moorer był mieszkańcem Myrtle Beach i prowadził własny biznes o nazwie Palmetto Maintenance, zajmujący się serwisowaniem sprzętu przemysłowego w restauracjach w okolicy. Był o osiemnaście lat starszy od Heather, miał wtedy trzydzieści osiem lat, ale wydaje się, że Heather miała jakąś dziwną słabość do starszych mężczyzn. Choć Sydney był żonaty, jego żona wydawała się dość trudną osobą, a więc on też szybko zwrócił uwagę na Heather. A sama Heather, jak widać, szybko się w nim zauroczyła, co bardzo jasno przedstawiała swoją twórczością na Twitterze, choć język, jakiego tam używała, był, przyjmijmy, delikatnie mówiąc, specyficzny.
Heather i Sydney zaczęli flirtować i co nie było zaskoczeniem, ich relacja dość szybko przerodziła się w coś poważniejszego. Co ciekawe, nie ukrywali tej relacji, pomimo że Sydney, jak wspomniałem, był żonaty. Mężczyzna wpadał do restauracji, w której pracowała Heather i przynosił jej czy to bajgle, czy kawę. Rozmawiał nawet ze swoim jednym ze znajomych, co tu już wydaje się już lekkim przegięciem, o tym, czy nie zatrudnić Heather jako nianię dla swoich dzieci. Ta. Romans jednak nie trwał długo i w okolicach połowy września związek Heather i Sydneya się zakończył. Pod koniec tego miesiąca dziewczyna skwitowała całą sytuację wpisem na Twitterze. Pewnego razu anioł i diabeł się zakochali. Nie skończyło się to dobrze. Stety lub nie, ale zakończenie romansu ze starszym mężczyzną nie był końcem problemów. Na początku października o ich relacji dowiedziała się żona Sydneya, Tammy. Swoją drogą zaskakujące jest, że dopiero teraz, patrząc do jakiego stopnia nawet nie tyle, że Heather i Sydney próbowaliby się ukrywać, ale wręcz przeciwnie, paradowali jako para. Kobieta, jak tylko dowiedziała się o zdradzie męża, od razu wpadła w szał i zaczęła prześladować Heather. Zmusiła Sydneya, by na jej oczach zadzwonił do Heather i jej, ujmijmy to najmilej jak się da, nawtykał, kończąc tą relację. Ten oczywiście to zrobił. Dziewczyna w czasie tego niezręcznego telefonu była w domu z przyjaciółką, z Bri, która później przekazała, że Sydney mówił bardzo brzydkie rzeczy, między innymi, że Heather nic dla niego nie znaczyła i była tylko laską od rozkładania nóg. No jak widać, miał chłop klasę. Na tym jednak Tammy nie zakończyła. Wysyłała do Heather wiadomości tekstowe i zdjęcia, na których widać było ją z Sidem w intymnych sytuacjach. Dość niezręczne i mało kto chce takie rzeczy oglądać. Dodatkowo zabezpieczyła telefon mężczyzny hasłem tak, że tylko ona miała do niego dostęp. Ale żeby było jeszcze ciekawiej, Tammy, dbając o wierność męża, zaczęła przykuwać go kajdankami w nocy do łóżka, żeby przypadkiem nigdzie się nie wymknął, a jak już gdziekolwiek wychodził, to oczywiście wszędzie mu towarzyszyła.
No całkowicie zdrowa relacja. Ale spokojnie, Tammy miała jeszcze więcej inwencji twórczej i kolejnym jej pomysłem na odzyskanie wiary w miłość Sydneya było zmuszenie go do wytatuowania jej imienia na brzuchu. W międzyczasie oczywiście kobieta nie skupiała się jedynie na mężu, ale równolegle, pomimo iż związek Heather z Sydneyem już się zakończył, nadal bombardowała dziewczynę wulgarnymi i obraźliwymi wiadomościami. Jednak na tym nadal kobieta nie poprzestała i kolejnym, co wzięła sobie za cel, było doprowadzenie do zwolnienia Heather z jej miejsca zatrudnienia. Regularnie dzwoniła do Tilt Kilt i groziła, że jeśli Heather Elvis nie zostanie zwolniona natychmiastowo, to jej mąż Sydney nie będzie przychodzić naprawiać sprzętu. Co prawda nie udało jej się zrealizować swojego planu, żeby zwolnić Heather z pracy, ale i tak w związku z tymi uporczywymi telefonami, z tym nękaniem Heather, dziewczyna straciła kilka zmian w grafiku, a co za tym idzie, no odpadło jej trochę pieniędzy. piątego listopada Heather retweetowała żart komika Daniela Tosha, który wydawał się pośrednio nawiązywać do romansu. Hej, żonaci faceci, możecie albo zdradzić żonę, albo ją zamordować. Nigdy jedno i drugie, wtedy was złapią. Podobno wpis ten bardzo mocno rozwścieczył Tammy, ale ostatecznie nic więcej poza złością z tego nie wyniknęło. dziewiętnastego listopada Sydney, Tammy i ich dzieci wyjechali na wakacje do Disneylandu. Tammy ponoć uwielbiała myszkę Miki i wszystko, co z nią związane, a więc kierunek nie wydawał się zbytnio kontrowersyjny. Rodzina spędziła miło i rodzinnie czas, by jedenastego grudnia wrócić. Heather zaczęła sobie radzić coraz lepiej. Wyglądało na to, że w końcu zapomniała o związku z Sydneyem, zmieniła pracę, zatrudniła się w salonie piękności w Myrtle Beach, zaczynając tuż przed Bożym Narodzeniem, na które z niecierpliwością czekała, w związku z czym zaczęła regularnie uczęszczać do kościoła, gdzie towarzyszyła jej przyjaciółka Brianna. Wyglądało, że wszystko układa się w jak najlepszym porządku, a związek z Sidem to już tylko mglista przeszłość. siedemnastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku Heather wybrała się na pierwszą randkę z nowym chłopakiem Stevenem Schiraldim. Wyglądało, że cała historia z Sidem to już przeszłość, dziewczyna ruszyła naprzód, a więc cały ten nieszczęsny romans ma za sobą.
Steven odebrał ją z mieszkania około dwudziestej drugiej, wybrali się na kolację, następnie chłopak zaplanował przejażdżkę po okolicy, oglądając świetlne dekoracje świąteczne okolicznych domów. Potem udali się na parking przy Inlet Square, gdzie Steven postanowił nauczyć Heather prowadzić samochód z manualną skrzynią biegów. Dziewczyna była tym faktem bardzo uradowana, wysłała od razu wiadomość zarówno do swojego ojca, jak i do przyjaciółki. Do Bri napisała: jestem zakochana, uczy mnie prowadzić swój samochód. Randka zakończyła się około pierwszej piętnaście czasu wschodniego, kiedy to Schiraldi odwiózł dziewczynę do jej domu. Mężczyzna zeznał później: Heather była szczęśliwa, nic nie wskazywało na to, że coś jest nie tak. Ale to ostatni raz, kiedy widziałem ją żywą. O pierwszej trzydzieści pięć w nocy Heather odebrała telefon wykonany z budki telefonicznej i rozmowa trwała około czterech minut, nie wiadomo jaka była jej treść. Niedługo potem, o pierwszej czterdzieści cztery, Heather zadzwoniła do Brianny, która w tamtym momencie przebywała poza stanem, wyjechała do rodziny na święta i powiedziała, że dzwonił Sydney i że chce się z nią spotkać, że wreszcie zdecydował się odejść od Tammy i nareszcie będą mogli być razem. Brie zaznaczyła później, że wyczuła w głosie Heather, że ta jest rozhisteryzowana, więc tym bardziej odradzała jej robienie czegokolwiek i żeby broń Boże nie pchała się ponownie w tą toksyczną relację. Niestety Heather nie posłuchała. Parę minut później Heather wyszła z domu, wsiadła do samochodu, ruszyła, odjechała i ślad po niej zaginął. Wieczorem dziewiętnastego grudnia znaleziono zielonego Dodge'a Intrepida należącego do Heather, zaparkowanego prostopadle przy przystani Peachtree Landing wzdłuż rzeki Waccamaw w Socastee, około ośmiu mil, czyli plus minus trzynastu kilometrów od jej domu. W środku znaleziono torebkę, klucze czy telefon, ale nie było jej samej. Nie znaleziono żadnych śladów krwi czy śladów walki. Policja rozpoczęła poszukiwania, ale po Heather nie było żadnego śladu. Rodzina zgłosiła jej zaginięcie, a śledztwo szybko skoncentrowało się na ostatniej osobie, z którą miała kontakt, czyli z Sydneyem. Oczywiście w pierwszej kolejności sprawdzony został Steven Schiraldi. W końcu to on fizycznie jako ostatni widział ją żywą, ale szybko po sprawdzeniu wszystkich tropów został wykreślony z listy podejrzanych.
Śledczy z hrabstwa Horry dzień po odnalezieniu samochodu przeszukali cały teren wokół przystani, ale nie udało się znaleźć żadnych śladów po Heather. Późniejsze przeszukania koryta rzeki aż do zatoki Winyah przez zespół nurków ratowniczych z Coastal Carolina University również nie przyniosły rezultatu. W międzyczasie znaleziono kości w okolicy i gdy śledczy już myśleli, że mają przełom, co prawda ten z rodzaju makabrycznych, ale jednak jakiś, to po zbadaniu okazało się, że szczątki należały do mężczyzny, więc nadal nie było żadnego śladu po Heather Elvis. W międzyczasie śledczym udało się zdobyć rejestr połączeń z telefonu Heather, z którego wynikało, że po rozmowie z Brianną, która odbyła się o pierwszej czterdzieści cztery, około dziesięć minut później, o pierwszej pięćdziesiąt trzy, Heather zadzwoniła na numer budki telefonicznej, z której dzwonił Sydney, ale nikt nie odebrał. Około drugiej trzydzieści dziewczyna wyszła z domu, wsiadła do samochodu i ruszyła, na co wskazuje kolejne logowanie telefonu w Longbeards Bar and Grill, gdzie pozostała przez kolejne piętnaście minut. Będąc w barze, nadal próbowała skontaktować się z Sydneyem, ale nadal bez rezultatu. Następnie według logowań telefonu znajdował się on w ruchu i po kilku minutach ponownie zalogował się w domu Heather, co znaczy, że wróciła na chwilę do domu, w którym znajdowała się dosłownie chwilę, około pięciu minut i ponownie wyszła. W trakcie gdy była w domu, ponownie podjęła próbę rozmowy z Sydneyem, tym razem udaną, i zaowocowało to czterominutową rozmową, ale do dzisiaj nie wiadomo, o czym rozmawiali, po czym dziewczyna wyszła z domu i ruszyła w stronę Peachtree Landing, gdzie o trzeciej czterdzieści jeden podjęła kolejną próbę rozmowy, znowu nieudaną. Dwie minuty później sygnał z telefonu się urwał, prawdopodobnie został on albo wyłączony, albo się rozładował. Policja znalazła dowody wideo, które dodatkowo łączyły Sydneya z działaniami Heather w feralnej nocy z siedemnastego na osiemnastego grudnia. Nagranie z monitoringu sklepu Walmart w Myrtle Beach pokazało, że o pierwszej dwanaście w nocy Sydney wszedł do sklepu, kupił cygara i test ciążowy, a po siedmiu minutach wyszedł. Kolejne nagranie, tym razem ze stacji benzynowej Kangaroo na Joe White Avenue, pokazało, że Sydney dzwoni z budki po drugiej stronie ulicy na telefon komórkowy Heather dokładnie o pierwszej trzydzieści pięć w nocy. Śledczy przejrzeli również nagrania z prywatnych kamer bezpieczeństwa wzdłuż trzech mil, około pięciu kilometrów, między domem Murrerów a Peachtree Landing.
Dwie kamery, jedna w domu w połowie drogi i druga bliżej przystani, pokazały ciemnego Forda F sto pięćdziesiąt przejeżdżającego w kierunku przystani odpowiednio o trzeciej trzydzieści sześć i trzeciej trzydzieści dziewięć nad ranem. Jego tablica rejestracyjna nie jest widoczna, jednak po analizie i ulepszeniu nagrania przez jednostkę dochodzeniową South Carolina Highway Patrol oraz F B I ustalono, że należał on do Sydneya. Policja zaczęła przesłuchiwać Sydneya i Tammy. Początkowo twierdzili, że nie mieli nic wspólnego z zaginięciem Heather, jednak analiza ich telefonów komórkowych wykazała, że byli w okolicach Peachtree Landing w nocy jej zaginięcia. Co więcej, Sydney kłamał na temat rozmowy telefonicznej z Heather. Powiedział, że w ogóle nie dzwonił do niej tamtej nocy, ale bilingi pokazały zupełnie coś innego. W trakcie śledztwa odkryto, że Tammy była obsesyjnie zazdrosna o Heather. Wysyłała jej obraźliwe wiadomości tekstowe, prześladowała w mediach społecznościowych, wysyłała różnego rodzaju groźby. Śledczy uważali, że Sydney użył telefonu do Heather jako przynęty, żeby zwabić ją na teren przystani Peachtree Landing, gdzie czekała już na nią Tammy. Dwa pierwsze aresztowania, jakich dokonali śledczy, nie dotyczyły ani Sydneya, ani Tammy. dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku William Christopher Barrett i Garrett Ryan Stearns zostali aresztowani i oskarżeni o utrudnianie śledztwa. Dokładniej chodziło o posty, jakie mężczyźni zamieszczali w internecie, a które de facto były fałszywe i wprowadzały śledczych w błąd, odciągając ich od sprawy. Obaj mężczyźni zostali zwolnieni po wpłaceniu kaucji, a w kwietniu wobec pierwszego z nich oddalone zostały zarzuty. Wracając do państwa Moorer, to dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące czternastego roku policja dokonała przeszukania ich mieszkania, po którym zostali aresztowani pod zarzutem porwania, morderstwa, utrudniania śledztwa i publicznego obnażania się. Te ostatnie zarzuty wynikały ze znalezionych w ich domu zdjęć, na których para zabawiała się w miejscu publicznym i uwieczniła te zabawy na zdjęciach. Zarzuty utrudniania śledztwa natomiast wynikały z faktu, że Sydney na początku zaprzeczał, jakoby miał jakikolwiek kontakt z Heather tamtej nocy i swoje zeznania zmienił dopiero po skonfrontowaniu go z nagraniami z kamer oraz z billingami z jego telefonu.
Na początku dwa tysiące piętnastego roku Moorerowie zostali zwolnieni z więzienia, w którym przebywali przez poprzednie jedenaście miesięcy, po tym jak sędzia przyjął dom matki Tammy jako zabezpieczenie wystarczające do zagwarantowania kaucji w wysokości stu tysięcy dolarów w związku z zarzutami morderstwa. Na rozprawie dotyczącej kaucji prokuratorzy powiedzieli sądowi, że nadal nie mają bezpośrednich dowodów łączących parę ze zniknięciem Heather. Bliscy Heather natomiast stanowczo sprzeciwiali się zwolnieniu Sydneya i Tammy, twierdząc, że otrzymywali groźby zarówno od nich samych, jak i od ich internetowych zwolenników. Na tej bazie sąd zarządził zakaz zbliżania się przez Sydneya i Tammy do rodziny Heather na odległość nie bliższą niż pięć mil, około osiem kilometrów, monitorowania ich pozycji za pomocą G P S-a oraz unikania jakiejkolwiek interakcji w internecie z rodziną Heather. W marcu dwa tysiące szesnastego roku prokuratura poinformowała o wycofaniu się z zarzutów morderstwa. Podobnie wycofano zarzuty nieprzyzwoitego obnażania się oraz zarzut utrudniania śledztwa przez Tammy. Nadal na stole pozostawał zarzut porwania Heather Elvis oraz zarzut utrudniania śledztwa przez Sydneya. W czerwcu dwa tysiące szesnastego roku rozpoczął się proces małżeństwa, w trakcie którego starano się dowieść, że Tammy i Sydney porwali Heather Elvis. Współpracownicy Heather zeznali, że miała ona romans z Sydneyem. Oskarżenie przedstawiło również nagrania z kamer i bilingi potwierdzające kontakt między mężczyzną a zaginioną kobietą w noc jej zaginięcia. Obrona natomiast starała się wykazać, że w sprawę zamieszany mógł być były chłopak Heather, z którym ta spotykała się, zanim spotkała Sydneya. Obrona proces zakończyła mową końcową, w której podkreślono, że cały proces jest poszlakowy i w jego trakcie udało się jedynie ustalić, że Heather miała romans z Sydneyem i nic więcej. Po siedmiogodzinnej naradzie ława przysięgłych poinformowała sędziego o impasie. W głosowaniu było dziesięć do dwóch, dziesięciu przysięgłych było za skazaniem, ale dwóch przeciwko i nie dało się ustalić jednogłośnego wyroku. Na tej bazie proces został unieważniony. Co ciekawe, w trakcie tego procesu Sydney rozmawiał z mediami pomimo nałożonego zakazu na wszystkich uczestników procesu o kontakt z takowymi mediami. I w związku z tym otrzymał karę pięciu miesięcy za obrazę sądu. Ostatecznie wyszedł po dwóch za dobre sprawowanie. W dwa tysiące siedemnastym roku odbył się proces Sydneya związany z utrudnieniem śledztwa. Sprawa ponownie skupiła się na zapiskach rozmów telefonicznych i nagraniach wideo z poranka, kiedy Heather zniknęła, ponieważ oskarżenie próbowało udowodnić ławie przysięgłych, że początkowe zaprzeczenia Sydneya, że wykonał telefon do Heather z budki telefonicznej, a następnie przyznanie się do tego po skonfrontowaniu z dowodami, utrudniło cały postęp śledztwa.
Kuzyn Tammy zeznał również, że w pewnym momencie po zaginięciu Sidney pokazał mu coś w swoim telefonie, co wskazywało, że wiedział więcej o sprawie niż powiedział policji, ale nie wyjaśnił w sądzie, co tak naprawdę Sidney mu pokazał. Ostatecznie za utrudnianie śledztwa Sidney Moorer został skazany na dziesięć lat pozbawienia wolności, acz zaliczono mu prawie rok, który spędził w areszcie, na poczet kary. Od osiemnastego października dwa tysiące osiemnastego roku przebywa w zakładzie karnym Lee Correctional Institution. W kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku Wielka Ława Przysięgłych oskarżyła Sidneya i Tammy o jeden zarzut spisku w celu porwania, co było pierwszym przypadkiem w tej sprawie, w którym postawiono zarzuty w ten sposób. Prokuratorzy nie chcieli wdawać się w szczegóły zarzutów, powołując się na nakaz milczenia, ale komentatorzy uważali, że akt oskarżenia, a zwłaszcza dodatkowy zarzut, sugerował, że znaleziono nowe dowody lub że jedno z nich zgodziło się zeznawać przeciwko drugiemu. Ostatecznie zarówno Tammy, jak i Sidney Moorer w związku z zarzutem porwania zostali skazani na trzydzieści lat pozbawienia wolności. Brak ciała Heather spowodował, że wokół sprawy narosło wiele rozmaitych teorii. Jedni twierdzą, że dziewczyna została uprowadzona i do dzisiaj tak naprawdę jest gdzieś przetrzymywana w ukryciu. Inni uważają natomiast, że została zamordowana, a jej ciało ukryto na bagnach. Prokuratura niezmiennie jest przekonana, że za zniknięcie i śmierć Heather odpowiedzialni są Sidney i Tammy Moorer, którzy pomimo licznych apelacji nadal pozostają w więzieniu. Rodzina Heather natomiast chciałaby po prostu poznać odpowiedź tak po ludzku, co się wydarzyło, dlaczego się to wydarzyło, no i przede wszystkim chcieliby odnaleźć ciało, aby je móc godnie pochować. Ciekaw jestem waszego zdania na temat sprawy Heather, na temat jej postępowania, na temat Sidneya i Tammy. Podzielcie się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. Oczywiście jeśli macie jakieś sprawy, które chcielibyście, żebym omówił na tym kanale, sekcja komentarzy również jest do waszej dyspozycji. Niezmiennie zapraszam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia w dzwoneczek. Mi to pozwoli w dalszym rozwoju mojej pracy, a wam, żebyście nie pominęli kolejnych odcinków, które już są w produkcji. A za dzisiejszy odcinek bardzo serdecznie chciałbym podziękować. Ja nazywam się Kasjan Karpiński, a to był kolejny odcinek Only Crime. Dzięki wielkie, do zobaczenia, do następnego.